Reprezentant swojego klimatu, solo, dwa tysiące jedenaście. Poznasz mnie po flow, stylu zbuntowanej mowie, mym honorem zginąć w wojnie, tak jak samurajowie, a wy wszyscy za jednego falacze i muszkieterowie. Niosę ogień, aż nie spłonę, przysięgam, nie zagonię. Dalej pewnie kroczę ze sztandarem na ramieniu. Mam ze sobą resztkę osób, którym prawda leży w sercu. Mimo tych problemów, które zatrzymują w miejscu, nie odczuwajcie lęku, macie moją dłoń w ręku. W ręku wojowniczka, której życie to nie sny. Sam roztapiam się jak lód, jak widzę w jej oczach łzy. Wiem, brakuje tobie sił, ale to nie twoja wina. Masz zawsze pewne wsparcie od najstarszego syna. Numer one rodzina to niezerwalne więzi. Jak dorosną moi bracia, wtedy zrozumieją wersy. Jak mowa o kobietach, to jest jedna, niech tak będzie. Jebać casting, wybierz sercem, ta jedna daje szczęście. Zaplątani w sieci floty systemowych kutrów, tej oddajcie nam co nasze, to głos ludzi bez munduru. Chcieliby, bym milczał, słuchał, nie zbuntował tłumu. Wiem, boisz się mej prawdy, ty dwulicowy kundlu. Chcę waszego bólu, który czuje cała Polska, cały kraj pyta z nami, jak długo to potrwa. Nikt tu się nie podda, tak uczyła życia szkoła. Obalimy pseudowładzę, naszym mottem jest wiktoria. Pamiętam Victis Gloria, zapisali się w historiach, zabijali się na polach, honor w sercach, no i w godłach. Odwaga nie na pokaz, za ojczyznę jak za ojca. Gotowi na wszystko, Bogu rodzica rozkaz. Zobacz nasz krajobraz, przeminęły tamte czasy. Dzisiaj partie Judaszy, dla nich naród nic nie znaczy. Kłamstw nikt nie wybaczy i wakacji z naszej kasy. Tracicie hegemonię, po tych wersach chcecie pauzy. Nie ma opcji własny, R S K z tłumem wiary. Niszczymy wasze plany, na nic zbroje i koszary. Znacie me zamiary, przejąć prawa i nakazy. Sprawiedliwość taki atut, nie ma biedny i bogaty. Ja palę te mandaty, nie ma honoru bez prawdy. Tu rodzina, przyjaciele, przy nich nie odczuwam rany. Siano nie ma wagi, a uczucie między nami. Zjednoczeni mogą wszystko, wygraliśmy z oszustami. Precz z zakazami, koniec kurwa z granicami. Wolność wiele dzisiaj znaczy. Żyj by się nie stracił, byś imienia nie zeszmacił, bo tak łatwo wszystko stracić. Ja nie chcę tobie radzić, wiesz, żyj jak lubisz palić. Jak chcą, to niech palą, niech sadzą, ogarniają. Już nie gustuję w Mary, ale za legalizacją. Niech robią co kochają, bo przemyślą każdy błąd. R S K, hegemonia to kolejny diss na rząd.